Daniel Magical, czyli patostreamer oraz były zawodnik Fame MMA, który kilka dni temu wyszedł z więzienia po około roku odsiadki, na jednym z ostatnich streamów poinformował o propozycji, którą dostał od jednej z freakfightowych federacji.
O!
Co ciekawe, oferta nie dotyczyła wystąpienia na gali w roli zawodnika, lecz w roli medialnego włodarza, a chęć współpracy wyraziła niechlubna organizacja Royal Division.
Dostałem propozycję nie walki, ale żeby zostać włodarzem pewnej federacji. Jest to federacja, już wam pokazuję screena i rozmowę. Royal Division.
Pato Streamer udostępnił treść wiadomości, którą dostał 9 stycznia tego roku za pośrednictwem Instagrama, a brzmi ona następująco. Cześć Łukasz, wiemy, że obsługujesz profil Daniela pod jego nieobecność. Wiemy też, że Daniel po wyjściu planował swoją działalność przy tworzeniu gali freakfightowej. Chcielibyśmy nawiązać współpracę z osobą Daniela jako twarzą Federacji Royal Division. Przy zasięgach, które posiadamy oraz rozpoznawalności Daniela jako pioniera tej dyscypliny moglibyśmy razem wiele osiągnąć. Czekamy
Nie, ale to jest, mimo wszystko to jest dobra wiadomość, bo akurat galę Royal Dywizji to bym sobie obejrzał chętnie, nie? Ja jestem ciekawy. Tylko ja bym nic nie zmieniał, nie? To jest ważne, żeby nic tam nie zmieniać. Zadbać o dobry marketing i promocję, to ma być dalej walczone tak, jak było walczone.